A, to, o to, kurwa, Trumpa to ja popieram tego, kurwa, on się za tych dziadów weźmie, kurwa, skurwysyn.
No żadnych L G B T, tylko normalnie.
Najgorzej, że nam się kurwa alkohol kończy.
No to ja wiem, gdzie jest. Tu jest taki za skrzyżowaniem po prawej stronie.
No, taki mały alkoholiczny kurwa stocznik, stocznik.
My też wiemy, tylko gorzej z budżetem.
Aha. No to tu kolega jest przecież, nie?
Zobacz tego.
Ty, gdzie bateria tu gdzieś jeszcze była, nie?
Bateria, jaka bateria kurwa. Nie ma już baterii kurwa.
No była gdzieś.
Trump, Trump
Będzie miał zegarka.
<laughs>
powiedział kurwa, przecież nie będzie baterii w ogóle żadnej.
No zostawimy ją w Lombardzie, no jaki problem, nie?
W jakim Lombardzie?
No normalnym, no.
Patrz, a, a nagraj to,
W pierwszym lepszym.
O.
żeby później nie było, że
Mamy coś?
No.
oni mówią, że my nic nie jemy, tylko
No
Gregor,
pijemy.
właśnie.
mamy coś jeszcze, czy nie mamy?
My przede wszystkim jemy,
No ja.
Nieprawdą to jest.
No.
a jak zjemy, to dopiero pijemy.
Tak, tosty się tutaj właśnie smażą. Tu kucharz przyszedł. Jak ładnie pachnie.
Przyjatnego apetita.
Tutaj jest w pojemniku musztarda albo ketchup, cały pojemnik musztardy.
Chwila, najpierw musimy napić się tego. Ee, zaraz. Ee, kolega e, reżyser
No to widzisz, że sytuacja jest...
chciał powiedzieć jedną rzecz bardzo ważną.
O.
No bo idzie kurwa na stronę.
Kolego!
Pierdol, weź no, weź no to kurwa. Kolego,
Kluczyk, odklucz!
on odkrócił.
Zakluczył drzwi, no.
<laughs> Dobre.
Wchodzisz?
Nie wychodzę.
No kurwa.
Wchodzi! Chodź, tutaj kolacja jest akurat, no dobrze przyszłeś, nie?
No. Będę z fanców. Będę z fanców.
A tu się pytali o pana górala, kurde.
A nawet zdrajców. Siema. Siema, siema.
Macie.
A, mamy coś do wypicia, czy kichuj?
Wiemy, gdzie jest, no.
O Jezus Maria.
Kanapeczki są przygrzane.
Oczywiście.
I tu na tosterze pojebanym kurwa.
Dlaczego pojebanym?
Pierdolę kurwa. Ej, dachu. No też ci powiedziałem, kurwa nie
Macie pozdrowienia tutaj, panowie. Od pani, od, z Niemiec.
Od kogo?
Od pani J.
Kogo? Z jakich Niemiec?
Z germańskich.
Tylko tego szmaciarza nie nagrywaj tutaj, kurwa.
A, no nie ma go, no.
Nie, to nie jest szmaciarz, pamiętajcie. Z jakich Niemiec?
To mówi...
Z jakich Niemiec?
Z zachodnich.
Niemiecki.
Zachodnich?
No.
Berlin Zachodni, Berlin Zachodni.
<laughs> Zachodni. Ty, no Bartolini jak tam? Bo z Glowę, z Glowę dzwonili do mnie.
No i jadę, kurwa, jadę na, jadę na zachód. Jadę i wypierdalam dzidę.
Ale na zachód zachodni czy zachód wschodni?
Zachód, zachodni.
Aha, nie sud.
Do Białegostoku chcę jechać, bo mówi, że tam zawsze więcej śniegu napierdoli, to będzie co odśnieżać, kurwa.
A później będziemy myśleć. Kurwa, pierdolę.
Na, na skuter se założy ten, kurwa, odśnieżarkę taką.
No, to pług, pług taki. <laughs> Ty, no widziałem gość...
Na razie jadę, kurwa, na zachód wschodni.
Aha, zachód wschodni. Bo widziałem gościa tu przy maluchu miał taki ten pług i maluchem popierdzielał.
Maluchem.
I jeden kładem tu jeździ.
O. <laughs>
Takim czarnym.
Ja nie już nie, nie będę jeździł. E, daj lejcie, kurwa, lej, lejka.
A ty jak tam, Mareczku?
O, no już.
<laughs> Całkiem chujowo, kurwa.
No do roboty idę, nie?
No to przecież ty kurwa od popołudnia idziesz do tej roboty.
No dobra, no ale jak jesteś w robocie, byłeś, kurwa.
No dziadek mnie wysłał po ten, ale renta się skończyła.
No to no dobra, no ale <laughs> czy przyniosłeś się?
Po, powinno.
Mówi Marek, weź kurwa postaw raz tyle.
No.
Tydzień plecy.
A widzisz.
I postawiłeś?
Amareny.
No to właśnie Amarynę trzeba, kurwa, bo Amarena jest najlepsza.
No.
Nie denerwuj się.
Siekie po, sieka, sieka, siekaczka we łbie jak chuj, kurwa.
No nie wiem, kurwa, boli kręcę.
Wzmacnia umysł.
My to widzowie już tam po, po tak osiem na cymbał przyjmujemy i dopiero zastanawiamy się, czy wódkę kupić, kurwa.
Właśnie, kurwa, czy... Masz coś, kurwa, chociaż?
No, chęci są zawsze, nie?
Ja mówię do niego, kurwa,
Właśnie.
A.
nie do ciebie. Jezus Maria, przecież to cię kienki.
No mamy, jutro mam wypłatę.
<laughs> Ale dzisiaj, a co dzisiaj?
A. To już tuż, tuż.
No dzisiaj jeszcze jest susza, no.
Do, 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 do Lombardu baterię trzeba zanieść, Marek, no.
O, o to jutro będzie balet, kurwa.
Może tak być, może tak być.
Mareczko, o której jutro możemy do ciebie wpaść?
O.
Po grzejnika oczywiście.
A, pogrzejnika?
To znaczy, no, to, to rano najlepiej. Do dziesiątej.
No mówię, że masz.
To przed dziesiątą, nie? Bo o dziesiątej ja wtedy pójdziemy, no.
A szósta trzydzieści?
Już nie mogę.
Przed dziesiątą.
Wow, dobra, dobra.
No to siódma.
No to szósta trzydzieści jest przed dziesiątą.
Dziewiąta trzydzieści.
Ósma.
Dziewiąta trzydzieści.
Dobrze, może być
A to o ósmej już nie śpisz.
Macie jeszcze wódkę jeszcze, czy kurwa
dziewiąta trzydzieści, to ja ogarnę tam rejon i jeszcze na młynek hulnę.
O.
O.
A co jest na młynku?
No młynek, kurwa, no ja pierdolę. No młynku to wiadomo co jest, kurwa.
No złom, no co?
W jakim młynku jest złom?
Chuj, dupa i zyski.
Gdzie na młynku?
Nie, nie wiesz, gdzie jest młynek?
Na tym młynku tam?
Nie, tak się złom nazywa.
Na tym kolorowym.
Ja nie wiem, ja młynek jaki znam, to jedyny to tam kurwa na młynku.
Nogałem boli, kurwa, na młynku.
Tam kurwa koło Dąbrowy.
Pierwszy raz byłem na młynku, kurwa. Jak tam?
Nie teraz.
A jak tu?
No tutaj.
Tu jest zawsze zajebiście.
Że do niego się pyta, to, to, to,
Kolorowo, jedwabiście.
<laughs>
Kurwa.
to,
Ty, ale kożuch, kożuch podobny mam, nie? Widziałeś wczoraj?
No, no. Ale on ma, on ma drugi, bo miał jasny, a teraz w ciemnym chodzi.
kurwa. Boi się.
Bo zazdrościł ci kożucha.
No. <laughs>
Boi się, kurwa, wiesz,
Boi się konkurencji, powiedział, że musi być lepszy. Kurwa.
Zobaczył mnie w tym kożuchu, mówi, o kurwa, powodzi mi się.
Stylizuje się.
Mówię, do rob w robocie rozdają kożuchy.
No dobra, klaśnij, Bartek.
Pod katedrą.
Dobra, dzięki.